Szanowni Państwo, traktat lizboński znacznie wzmocnił demokratyczny mandat Unii Europejskiej. To, co dzisiaj się dzieje tutaj w Sejmie, jest parlamentarnym wymiarem prezydencji. My będziemy architektami relacji między zgromadzeniami, zgromadzeniami narodowymi. Ma to wielkie znaczenie dla następnych pokoleń Polaków, bo dzisiaj piszemy także ich przyszłość. To moment ważny dla Polski i dla całej Europy. Wiele się od nas oczekuje, wiele oczekuje się od Polski, nowego impulsu, nowej energii, nowego początku, nowych projektów. Mamy wiele do zaoferowania. Dziś jako rząd, parlament, naród mówimy w imieniu dwudziestu siedmiu krajów wspólnoty. Wierzymy, że im silniej zwiążemy nasze kraje wspólnymi celami, tym więcej zdołamy osiągnąć. Mamy w parlamencie mandat wyborców. Działamy wprost z ich zaufania. Mamy prawo i obowiązek zgłaszać, zgłaszać wspólnocie europejskiej nowe postulaty. Z całych sił tu w parlamencie będziemy wspierać polski rząd w sprawnym wypełnianiu zadań prezydencji. Ale mamy też bardzo precyzyjny kalendarz naszych spotkań, Sejmu i Senatu. Będziemy gospodarzami wielu konferencji, komisji parlamentarnych wszystkich krajów europejskich, spotkań przewodniczących parlamentów. To ważne rozmowy i ważne priorytety. Dzisiaj przewodniczymy Zjednoczonej Europie. Stoimy tutaj z podniesioną głową, dumni, że reprezentujemy cały kontynent, w którym prawa człowieka są źródłem władzy, a decyzje o przyszłości wspólnoty są aktami parlamentarnej zgody. Dzisiaj także jest wielki dzień. Dzień, którym, o którym pokolenia Polaków marzyły i śniły. Dzisiaj my kończymy tę drogę, drogę do drogę wolnej Polski, która obejmuje przewodnictwo, która jest w wolnej Europie, która prowadzi prezydencję, prowadzi Zjednoczoną Europę. To dzień niezwykły, dzień marzeń i ich realizacji. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy pomyśleli o tych wszystkich, którzy marząc o wolnej Polski, o wolnej Polsce, nie doczekali jej. Cześć ich pamięci.